Dzień dobry, z tej strony Złomnik. Jak pewnie wiecie, bardzo lubię re- realizować idiotyczne motoryzacyjne plany. I tym razem moim idiotycznym motoryzacyjnym planem jest Mercedes, którego tu widzimy. Jesteśmy na warszawskim Ursynowie. Tu jest Mercedes, też ma blachę z Ursynowa, którego pozyskałem za jeden złoty. No bo auto, powiedzmy sobie, że z powodu różnych drobnych awarii przestało być eksploatowane, więc postanowiłem, że go przejmę, no i spróbuję coś z nim zrobić. Zobaczymy, co się uda. Na razie muszę przede wszystkim napompować nim koło, zmienić akumulator i odpalić go i stąd pojechać. Nie ma badania technicznego, więc nie mówcie nikomu, że jeździłem bez badania. Jezu, pogoda jest straszna, więc pozwólcie, że schowam się do Grandauera, bo mam wam coś ważnego do przekazania. Ależ tu jest wygodnie, nieprzyzwoicie, dobra, nieważne. Ważne jest, że partnerem tego odcinka i całego tego w ogóle projektu jest firma CARFAX. Ja e, przyznam wam, że bardzo uważnie dobieram partnerów pod kątem lokowania produktu i akurat firmę CARFAX znam bardzo dobrze. Firma CARFAX zajmuje się przygotowywaniem raportów na temat przeszłości samochodów używanych e, i ja szczerze przyznam, że gdybym skorzystał z Carfaxu przed zakupem mojego Hyundai'a Grandauera, w którym teraz właśnie siedzę, to jest duża szansa, żebym się dwa razy zastanowił i go jednak em, nie kupił, albo bym mocniej targował cenę. No bo jednak są rzeczy w tym Carfaxie, o których e, ani ja nie wiedziałem, ani sprzedający mi nie powiedział. I to nie jest tak, że raport CARFAX powie wszystko absolutnie o danym samochodzie. To jest po prostu niemożliwe, ale jest to świetne narzędzie takie przedoględzinowe. Zanim pojedziemy auto zobaczyć, to dobrze jest sobie kupić raport Carfaxu.
Użyj kodu złomnik dwadzieścia na stronie Carfax kropka e u i odbierz swój raport CARFAX ze zniżką dwadzieścia procent.
A teraz film. Na razie mam flaka do zwalczenia, a kolega ma akumulator do zamontowania, bo wzięliśmy drugi. Auto się otworzyło i żyje. E, I działa. Znaczy nie wiadomo, czy działa, ale prąd w nim się pojawił. No jak widzicie, wnętrze jest takie sobie chyba. Chyba trochę będzie prane. No tutaj tak wygląda to wnętrze. No to się zdarza, jak się ma dzieci, psy, koty, żubr, bubr, łoś, ryjówka. Te tematy. Ogólnie prawie dobre blacharsko. Tutaj z jedną małą wgniotką na zderzaku. To się wyprostuje. Tu na dachu to się odklei. Tutaj na drzwiach rdza troszkę wychodzi, ale to się też załata. Powinna być gitara. Pierwsze odpalanie od stycznia dwadzieścia cztery. Uwaga.
Czas na pierwszą przypałową jazdę <laughs> Mercedesem za jeden złoty. Jeszcze nigdy nim nie jeździłem. jeden pięć benzynka to jest A sto pięćdziesiąt. Nie tam żaden C D I, tylko elegancko benzynowy. Kulturka. No mo- można normalnie wjeżdżać do strefy czystego transportu do dwa tysiące trzydziestego roku. Hamulce już puściły, auto się nawet toczy, ale lepiej jest nie dotykać hamulca, ponieważ dźwięk, który wtedy się pojawia, jest tak przerażający, jakby zaraz się miało coś rozlecieć, więc pewnie zaczniemy od czyszczenia hamulców, zacisków przednich hamulcowych, żeby to w ogóle zaczęło normalnie hamować, bo jechać to to jedzie normalnie. To co, może na początek mycie po prostu. Jak dbasz, tak srasz! Umyliśmy go, znaczy ja go umyłem i teraz wygląda tak samo źle, tylko że jest czysty. Ale widać, że trochę przy nim będzie trzeba zrobić. Przede wszystkim stoją mu hamulce kompletnie i totalnie nie działają, więc zrobimy prawdopodobnie mały remont hamulców. Troszkę tę rdzę usuniemy na dole, która tam jest, bez przesady. Ogólnie to jest fajny samochód, bardzo jest wygodny, taka Honda Jazz po niemiecku bym powiedział. Ma mnóstwo miejsca z tyłu, ma dużo miejsca z przodu, ma wielki bagażnik i przy okazji całkiem fajnie jedzie i ma moc, tylko że nie hamuje, drobiazg. Kto hamuje, ten przegrywa. Mercedes trafił już do mojej, naszej hali warsztatowej, gdzie właśnie zabraliśmy się za jego demontaż. I na początek chciałem Wam pokazać, w jakim stanie jest wnętrze po osiemnastu latach nieczyszczenia. Rozkręciłem właśnie tylną kanapę, tutaj ona się znajduje. No, prezentuje się, jak widać, trochę średnio. Tutaj w szczególności w tym miejscu, nie wiem, co się stało. Chyba ktoś się zes... Gdzie w samochodzie mogą znajdować się śmieci? Otóż w samochodzie śmieci mogą znajdować się absolutnie wszędzie. Na przykład tutaj mamy taki oto zbiór śmieci, już wrzucałem go na mojego face'a, bardzo ładny. Tutaj mamy pod tą uszczelką, pod tym mocowaniem fotela mamy kolejny fascynujący zbiór śmieci. Mamy tutaj na przykład tak, zobaczcie, zapalniczka jest. Czekajcie, wyciągnę. W ogóle jak ona tutaj wpadła, to ktoś się musiał naprawdę postarać. Jest zapalniczka. Oczywiście zapytacie, czy auto jest zardzewiałe. Ja powiem tak, ale tylko troszkę. Nieznacznie. Usuniemy te naloty rdzawe, nie ma tutaj problemu, nie ma jeszcze dziury. Idzie w stronę dziury, ale jeszcze jej nie ma. Oczyścimy to, zamalujemy to antykorozją, potem całe drzwi się lekko wylakieruje, będzie wspaniale. Jak pan uważa, to jest do uratowania? Mercedes, dwa tysiące szósty rok. Mmm, zabezpieczenie antykorozyjne. Mmm, najlepsze czasy Mercedesa. To jest rurka, która zapewnia co najmniej dwieście newtonów momentu odkręcania koła. Proszę. E? Tu też chyba ktoś za dużo moich filmów oglądał i się.
Zdjąłem koło, ale tarcza hamulcowa, no widać, że nie ma skuteczności. Cały zacisk jest też do zdjęcia i do wyczyszczenia. Chyba to nie było nigdy ruszane od nowości. Ogólnie wóz nie jest jakoś szczególnie przegniły, takie naloty ma, ale sanki ma tam zdrowe, mocowania tam wahaczy z przodu też git, więc raczej będzie żył. Wóz jest, no nie jest przegniły. Ma po prostu wszędzie naloty korozyjne. Tu ma jedno ładne miejsce, które mi się bardzo podoba. To jest, to jest i wgniotka, i taki nalot tutaj, tu odlazła też farba, więc to wszystko trzeba będzie zapacykować wałkiem na trzy warstwy i spolerować. A najgorszy jest jednak tylny zderzak. Tylny zderzak to ja muszę mu wykręcić w ogóle. Chciałem nawet kupić zderzak pod kolor, ale transport tego zderzaka kosztuje więcej niż lakierowanie go u mnie w hali tanim kompresorem, yy, więc zrobię wersję tańszą. Fotele są wyjechane, są też dojechane. No jest jesień, to są i liście. A jak są liście, to jest fantastycznie. Kolega mówi, że są tutaj frytki w samochodzie. Ej, rzeczywiście są frytki z maka. Mmm, smakowite. Tymczasem demontowany jest zbiornik płynu do spryskiwaczy, bo nie działa pompka w ogóle i chcemy jej dać na krótko, zobaczyć, czy ona w ogóle startuje. No tak to wygląda, taki wielki blob pod maską, a to jest miednica do zlania wody. Bo jest woda w tym zbiorniku, a nie płyn. Pompka wtryskiwacza jest produkowana w Czechach i jest marki General Motors. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Może będzie, może nie. O, teraz widać. Pompka G M nie pompkuje. Test pompki. Czy pompka pompkuje? Pompkuje. Ustaliliśmy, że winna jest manetka od, e, od wycieraczek i od, e, i od kierunkowskazów, która obsługuje też spryskiwacz. I ono działa tylko w jedną stronę, znaczy działa tylko tylny spryskiwacz, a nie załącza przedniego spryskiwacza, więc trzeba będzie ją albo wymienić, albo naprawić, ale typy śrub, które są tutaj, sprawiają, że można oszaleć od tego. Nie chciał mi wyjść tylny zderzak, więc zdjąłem tylną lampę i już mamy winowajcę. Pod lampą jest blachowkręt. Tak było z fabryki. Mercedes składał auta na takie blachowkręty. Tak było, nie zmyślam. O, złomnik nic nie umie zrobić, dwie lewe ręce, ale zderzak wykręciłem. Proszę bardzo. Zderzak już zdemontowany, zaraz wam pokażę w jakimś idealnym stanie. Chyba zaraz wejdę na Allegro i poszukam zderzaka do A-klasy ładniejszego. Bo ten zderzak ma wszystko. Tu, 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 tu. No jest słaby, no. Powiem tak, jest słaby. Żeby zdjąć kierownicę, potrzeba trzech ludzi, a nas było tylko dwóch. Ale daliśmy radę. No nie jest to łatwe w tym samochodzie. E, śruba, która mocuje kierownicę, jest przykręcona momentem jakieś tysiąc pięćset niutonometrów. Ciepłą wodę do mycia wnętrza pozyskujemy w prosty sposób. Tu jest miednica z wodą, a tu jest elektryczna grzałka. Jak do robienia herbaty w więzieniu. Nie pytajcie, skąd wiem.
Witajcie kochani, to znowu ja, Złomnik. Witamy w kolejnym dniu naszych zmagań z Mercedesem A sto pięćdziesiąt. Ale dzisiaj jest bardzo ważny dzień, ponieważ mam przesyłeczki, proszę bardzo. Jedna rzecz do niego i druga rzecz do niego. I za chwilę zobaczymy, co jest w środku w tych pudełeczkach. Hej! Dobra, idę po nóż. I uwaga, to jest antenka, oryginalna antenka do A-klasy. No bo w tym samochodzie, no to <laughs> jak pewnie już widzieliście, wygląda to średnio. Wlazłem w butelkę, to sorki. Ale antenka naprawdę, o, patrzcie, no jakby stąd byli. A co jest w drugim pudełku z napisem Micro V Tensioner? Bynajmniej nie tensioner, chociaż tension jest duży, kiedy to wyciągam, bo jest to, uwaga, uwaga, o, manetka do sterowania wycieraczkami, spryskiwaczami i całym tym badziewiem. Śliczna, zaraz zamontujemy. Teraz muszę tylko wyczyścić w tym miejscu dach. Jak widać, jest trochę brudny z powodu taśmy klejącej, która tu była, więc zaraz tutaj to wyczyszczę. Płyn do mycia naczyń słabo zmywa ślady po taśmie e, srebrnej typu duct tape. Użyjemy czegoś ostrzejszego. E, Benzyna zbenzynowała całkiem skutecznie to. No i teraz już pozostaje tylko o, tędy to przełożyć i, i zmocować i będzie antenka jak nowa. A w tym czasie trwa też praca nad montażem manetki nowej, która jak się okazuje działa wspaniale. Tu chodziło o to, że auto nie pryskało spryskiwaczem szyb. Po założeniu nowej manetki spryskiwacz działa jak oszalały. W międzyczasie podjąłem pracę renowacyjną nad tylnym zderzakiem i jedną rzecz od razu ustalmy. Zderzak jest k***a katastrofalny. Idealna praca dla moich skillsów mechanicznych. Akurat takie rzeczy mi wychodzą najlepiej. Teraz będzie próba działania spryskiwacza. Uwaga. Pryskam. Opryskało mnie. Voila! Pora na detailing, czyli przed odkurzaniem po prostu muszę zebrać śmieci z wnętrza. To będzie wspaniałe doświadczenie. Uwielbiam zbierać śmieci, a zwłaszcza śmieciowe samochody. No dobrze, jest trochę lepiej w środku. Nie jest może idealnie, ale na pewno się przesunęliśmy do przodu z tematem. Monet jest trzynaście, niektóre w ładnym stanie, jak ta złotówka, a inne przegniłe kompletnie, jak ten jeden grosik. Złoty siedemdziesiąt sześć, czyli jest to wóz za minus złoty siedemdziesiąt sześć.
O, mamy ten element zacisku z tłoczkiem i, i klocki też widać. Szkoda, że tego nie widzieliście, jak tarcza w końcu odskoczyła tutaj od, od tej piasty. Do tego był potrzebny taki łom, ale to, to jakby naturalna sprawa, no bez łomu to nie ma roboty przy samochodzie. Wziąłem się za mycie tylnej kanapy. No, jest to specjalny środek do mycia tapicerek samochodowych z ciepłą wodą. I coś tam schodzi, nie? Ale szału to tutaj nie będzie. Nie będzie to już najpiękniejsza kanapa w Mercedesie, jaką widziałem. No trudno, ale warto porobić zawsze trochę ćwiczeń fizycznych. To tapicerka wnętrza jest wstępnie wyprana. Taki, można powiedzieć, pierwszy przejazd zrobiłem. Tam są przednie fotele. O, tutaj nawet sobie stoi przedni fotel, jeszcze trochę schnie. A ja tymczasem się muszę wziąć... Kto tu ten rower postawił? Szlak by to trafił. Za zderzak tylny, który już jest oszpachlowany. I trzeba go teraz tylko zeszlifować. Nawet już zacząłem w jednym miejscu szlifo- szlifowanko. Bardzo satysfakcjonujące zajęcie. Hamulce z tyłu są jeszcze gorsze niż z przodu. Są bardziej martwe niż Jerzy... Przepraszam, ten dowcip nie jest śmieszny. Hamulec tylny. Hamulec tylny składa się z tarczy. Tutaj był zacisk i jarzmo zacisku. Klocki są oczywiście do kitu, do wyrzucenia, są pokruszone śmieci. Tarcza też ma gruby, znaczy duży rant już zrobiony, także też do wyrzucenia. No i z rozpieraka hamulca ręcznego, który z tej strony nie stoi, a z drugiej strony stoi. W dodatku z drugiej strony wygniła cała ta osłona tutaj e, tarczy hamulcowej, więc też, też jest do wyrzucenia. Dobrze, już wiemy, dlaczego ręczny nie działa, bo wygniła ta tarcza e, osłonowa z tyłu i tutaj były takie sprężynki e, przy tym, przy tych szczękach i one trzymały to w jednej pozycji i te sprężynki gdzieś zniknęły i to teraz lata jak chce. To zresztą też lata jak chce. I ten element się nazywa jarzmo i jest już wyczyszczony. O, tutaj widać, że już jest, że już został e, wyczyszczony z brudu w tych prowadniczkach tutaj. O, czy to widać w ogóle, czy nie? E, dobrze, więc e, sprayowanie zderzaka. Najpierw e, primer, to znaczy pierwszy po angielsku, że to jest pierwsza warstwa. E, jak w Nissanie Primera, że Nissan pierwszy, pierwszy, żeby zardzewieć. A później e, no, zobaczymy, jak to wyjdzie i będziemy szpachlowali pewnie jeszcze raz, bo jeszcze będą wyjdą góry, doły, hej, sokoły. Dobra. O jest.
Właśnie byłem w paczkomacie i przywiozłem mnóstwo pięknych, nowych rzeczy do Mercedesa. Zaraz je odpakuję i wam pokażę, co do niego dzisiaj mamy. Hej! Patrzcie, ile mamy rzeczy. Rozpierak do hamulcy, tak się mówi do hamulcy. Tarcze i klocki na przód, na tył też tarcze i klocki, jeszcze szczęki są do tarczobębna tutaj do zamontowania. Tarcza kotwiczna, bo wygniła. I lakierek do pomalowania Mercedes Atoll Blue zero przecinek trzydzieści sześć litra powinno starczyć. To jest tylny zacisk i tłoczek od tylnego zacisku. Jak widać, jest dosyć czysty. Co jest o tyle dziwne, że tył nie hamował w ogóle absolutnie ani grama. Zderzak już w podkładzie, a potem po podkładzie lakier się kładzie. Znaczy jeszcze nie, bo jeszcze musi wyschnąć jeszcze chwilę. Dół drzwi. No wygląda tak jak wygląda. To znaczy jest dużo wżerów, ale jak się czyści, no to, to dziur nie ma. No właśnie to czyszczę taką tarczą. O, to się nazywa włosy Angolczyka. Teraz uwaga, wypychanie tłoczka kompresorem. Bardzo satysfakcjonująca rzecz. Pięć barów! To jest tłoczek zacisku przedniego, który no nie chciał wyjść. Na szczęście udało się go kompresorem wypchać, ale syf jest na nim nieziemski, chyba nikt nigdy tego nie wyjmował, także postanowiliśmy przeprowadzić naprawę hamulców profesjonalnie. W związku z tym nabyłem cztery zestawy naprawcze na przód i na tył z całkiem nowym, eleganckim smarem. Są nowe tłoczki, nowe gumki, wszystko jest tak nowe. No była dziura w nadkolu, ale wziąłem szlifierkę kątową, o, i wyrdwiały element wyciąłem. Teraz muszę tutaj zrobić łatkę, wstawić, zaspawać oczywiście bez gazu osłonowego, bo po co. I potem szpachla, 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 na to szpachla, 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 a później szpachla. Kupiliśmy szczęki do tarczobębna od W sto dwadzieścia cztery i prawie pasują, ale są odrobinę inne. Na szczęście są inne w tę stronę, którą łatwo jest poprawić. To tak, to, to już jest łatka. Nie pytajcie, tak miało być. E, są też przednie hamulce już prawie gotowe. Jest już jarzmo i zacisk zaraz będzie na miejscu. O, nowa tarcza, nowy klocek. Wszystko piękne, nowe. E, technologia jutra. Taki prosty zabieg jak wymiana kierownicy, sam sobie wymieniłem. E, a ile wnosi do wnętrza pojazdu. Stara kierownica okropna, nowa kierownica piękna. No czuję się jak blok Skup Aut Bielsko, który tak teraz swoje auta wszystkie pucuje do sprzedaży. Oszust jeden.
Segment premium w całej okazałości. Chodzi o to, że ten silniczek tutaj, który steruje tym e, dyblem od zamykania drzwi, jest zamknięty tutaj w obudowie metalowej, która jest zanitowana. I ten silniczek się zepsuł. E, to znaczy otwiera, ale nie zamyka. Prawdopodobnie się tam te ząbki rozząbkowały i robi tak tut, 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 zamiast zamykać. I nie ma możliwości się po prostu do tego dostać. Trzeba będzie rozwiercić nity albo to rozciąć. To jest segment premium, to nie są łatwe rzeczy. Jest gorzej niż nam się wydawało, ponieważ jak się okazało, po odpowietrzeniu hamulców i wciśnięciu hamulca płyn się cały wylał na ziemię, więc obecnie auto zmieniło swoje miejsce, zostało przetransportowane z hali do innego garażu, co wymagało użycia holownika, co znowu podniosło koszty tego całego przedsięwzięcia i obecnie są z niego targane przewody hamulcowe, także ten projekt jest tak dobry, znaczy dobry jest jako content, bo do roboty nie jest dobry.
No jednego już mamy wyciągniętego i tutaj widać, e, to było to miejsce, w którym się złamał zresztą przy wyciąganiu. Strasznie jest długi. That's what she said.
Dobra, to mamy tak, przewody hamulcowe nowe, tutaj są miedziane, nie wolno miedzianych stosować już w Niemczech, ale w Polsce jeszcze wciąż wolno. I giętarka do przewodu znanej marki, nazwę wyblurowałem, bo mi nie zapłacili i idziemy robić. I proszę bardzo,
<clears throat> Jedna strona już gotowa. Samodzielnie wygiąłem przewód hamulcowy, znaczy tam wiadomo, człowiek od dołu wyginał, ja wyginałem od góry i żeśmy we dwóch wygięli. Samodzielnie we dwóch.
dwa tysiące sto trzydziesty siódmy dzień walki z Mercedesem i uwaga, zobaczcie. No, teraz to wygląda, teraz to się prezentuje. Kolor wspaniały, no ten, na ten kurz to nie patrzcie, bo to jeszcze jest niepolakierowane. Tylna kanapa też przepiękna, także no zdecydowanie teraz się zaczyna w końcu prezentować jak samochód. Z wyjątkiem może tej części tutaj. Dobrze, więc powiedzieć, że jesteśmy niezadowoleni z efektów lakierowania, to nic nie powiedzieć, ponieważ jak się okazało, lakier był gotowy, a myśmy go rozcieńczyli jeden do jednego i zrobił się za rzadki, zaczął się po prostu wylewać z pistoletu i no powiem, że to jest typowy błąd początkujących lakierników. Nie wiedziałem, że to jest lakier, który już można kłaść bez rozcieńczania, jest to jakby gotowy do użytku lakier.
O, na przykład nie pokażę wam tej części tutaj polakierowanej, no to widać, wyłazi niestety spod niej jeszcze szpachla, jeszcze potem są ze dwie warstwy. Tak samo tutaj też, no widać po prostu, że jest zrobione byle jak. No i tak samo jest źle z drugiej strony. E, po prostu za rzadki lakier i, no i, i nie kryje, no i, i tutaj to samo, o, proszę bardzo. No pierdziel, wszystko zrobione. Tutaj ewentualnie wyszło w miarę dobrze, chociaż tutaj widać, jak się nam tragicznie ten lakier wylał. Akurat nie było to w tym miejscu, ale nie ma znaczenia. No i tutaj również te drzwi zrobione, ale też byle jak.
Naszą największą porażką lakierniczą jest jednak niewątpliwie zderzak, który po prostu się ochlapał taką e, rozwodnioną farbą i teraz wygląda jak gówno. E, ale mam zamiar go oczywiście oczyścić z tej farby jeszcze raz, jeszcze go raz delikatnie e, przejechać papierkiem, żeby się pozbyć tego ochyctwa, które tutaj widać.
No i tym razem już nie będę rozcieńczał farby, którą znowu kupię, tylko go pomaluję już e, farbą nierozcieńczoną. No mamy to polakierowane, e, może nie bezpyłowo, bo widać <laughs> trochę pyłu, który osiadł na tym zderzaku. No ale polakierowałem ten zderzak, jakby bez lipy. No jest w kolorze samochodu i był straszny, a jest dużo mniej straszny. Zaraz go przykręcę. Ogólnie auto jest prawie gotowe, jeszcze tylko założę próg, kołpaki i wyjadę nim go umyć.
Wszystko byłoby dobrze, ale niestety świecą mi się dalej błędy E S P i błąd poduszki, więc na badanie techniczne nawet nie mam co jechać, ale przynajmniej pojadę go sobie umyć, to przynajmniej będzie przyjemne doświadczenie.
No dobrze, mordeczki, mamy to. To znaczy Mercedes jest gotowy. Właśnie dostałem na niego negatywne badanie techniczne, bo wcale nie jest gotowy. Nabrałem was, muszę w nim jeszcze wymienić sworzeń wahacza i poprawić mocowanie żarówki z przodu i to jest jedyne, do czego diagnosta miał zastrzeżenie i słusznie w sumie bardzo, że to sprawdził, jestem mu wdzięczny, bo jednak wolę, żeby auto było w dobrym stanie technicznym niż w złym. O, zamek centralny działa. Cyk. Drzwi się otwierają. No i co? I wnętrze jest wyczyszczone, wymyte. Dziury są w fotelu jak były. Z tej strony też wszystko ładnie wyczyszczone w środku.
No tu jest polakierowany z Bożej łaski, bo tu mi nie starczyło lakieru, więc e, poprawię to jeszcze pewnie przed sprzedażą albo, albo nie, zobaczymy, może mi się nie będzie chciało.
No dobrze, Ryjki, pora na jakieś podsumowanie. Mercedes za darmo, nie był tak naprawdę za darmo. W tej chwili na ekranie widzicie listę rzeczy, którą przy nim zrobiliśmy razem z cenami za te rzeczy. Same takie twarde wydatki, jakie trzeba było ponieść, to znaczy ubezpieczenie, badanie techniczne, ceny części, środków, które zużyliśmy i tak dalej, wyniosły trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa złote. Do tego doliczmy około pięćdziesiąt roboczogodzin i liczmy je nawet po czterdzieści złotych. Bardzo, bardzo tanio. Nie wiem, w jakim warsztacie jest taka tania robocza godzina, ale okej. Wychodzi łącznie pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa złote. Mniej więcej tyle, albo nawet więcej, zapłaciłby ktoś, kto po prostu przyjechałby tym autem po, powiedzmy, pozyskaniu go za darmo do warsztatu i powiedział: zróbcie wszystko tak, żeby było dobrze. Myśmy zrobili tak wszystko, żeby było dobrze. Wyszło sześć tysięcy złotych prawie. No i tyle dokładnie bym chciał za niego dostać. Auto jedzie normalnie po wszystkich naprawach, ale niestety moje wyliczenia nie okazały się prawdziwe, bo musieliśmy jeszcze dołożyć pięćset pięćdziesiąt złotych nie tylko na sworzeń wahacza, ale też na tulejki wybieraka dźwigni biegu, bo czwórka nie chciała wchodzić. No ale teraz po wszystkim, o proszę bardzo, czwóreczka jest już na miejscu i auto jedzie jak marzenie. To znaczy moim marzeniem jest się go pozbyć, ale nie wiem, czy to się uda. Jest link do ogłoszenia w opisie tego filmu, tam jest cały opis, ale w sumie chyba jest niepotrzebny, no bo tak naprawdę za cały opis powinien posłużyć ten film, który właśnie obejrzeliście. Jak ktoś chce, to zapraszam, chętnie się go pozbędę i kupię coś innego, równie głupiego albo jeszcze głupszego. I to chyba wszystko, co wypada o tym aucie wiedzieć, wsiadać, jechać i się cieszyć. To wszystko dzisiaj z mojej strony. To był Autokomis Złomnik i Zakład Mechaniki Nieudolnej, również Złomnik. Nara.